Do ciebie mówić misiu, a zacznę prawdziwy mężczyzno.
Wolę być prawdziwym mężczyzną zwanym misiem, niż misiem zwanym prawdziwym mężczyzną.
No weź, misiu.
No weź, misiu.
Przestańcie mi zawracać głowę.
Rozsierdził się.
Co?
Rozsierdził się. Kmicic też był charakternik.
Skocz do Dido po Pepsi, Mirindę, seven Up i Mountain Dew. Zbieraj zakrętki i wymieniaj na nagrody. Głośniki Philips, hot dogi w Stop Cafe i butelki Pepsi. Nagrody odbieraj w Stop Cafe na wybranych stacjach Orlen. Chcesz więcej? Pepsi rzuca ci wyzwanie. Podejmij je na pepsi kropka p l.
Podobno okolice zelektryzował jakiś tajemniczy łowca.
Właśnie, właśnie. Podobno wędruje od żabki do żabki i sieje spustoszenie.
O, i jak tylko nadarzy się okazja, żadnej nie przepuści.
O masz, a ja dziś taka nieumalowana.
Jestem łowcą promocji z górnej półki! Czy mógłbym tu zasiać malutkie spustoszenie?
Dziś w promocji napój Pepsi za trzy siedemdziesiąt dziewięć i tylko u nas żelki frugo białe za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Żabka. Najlepsze promocje.
Tata jest mistrzem sprawdzania. Czy mam czyste ręce? Czy posprzątałem w pokoju? Czy umyłem zęby? Tylko w Kauflandzie tata nic nie sprawdza, bo tam jest wysoka ta jakość. A gdybyśmy tak zamieszkali w Kauflandzie, może czasem by mi się coś upiekło.
W naszym małym, wielkim sklepie codziennie sprawdzona najwyższa jakość. Żebyś ty nie musiał sprawdzać. Kaufland. Dla mnie w sam raz.
Gdy moje dzieci są przeziębione i mają gorączkę, podaję im Lipomal. Można go stosować już od pierwszego roku życia. Lipomal. Bez gorączki, bez obaw. Lipomal to sprawdzony i bezpieczny lek. Nie jest ani za silny, ani za słaby. Lipomal to precyzyjne rozwiązanie na gorączkę, przeziębienie i kaszel. Jako mama naprawdę polecam.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Dziękujemy, że pan przyjechał z zagranicy, panie doktor.
Nie ma problemu.
Bardzo znany.